Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam na ulubieńców minionych wakacji. Niestety musimy się powoli um, pożegnać z okresem letnim, wakacyjnym i stwierdziłam, że to jest taki dobry moment, abyśmy podsumowali wakacje, ogólnie właśnie lato i żebym Wam opowiedziała o moich ulubieńcach. Będzie trochę ulubieńców niekosmetycznych, a także kosmetycznych, także jeżeli jesteście ciekawi, co skradło moje anielskie serce, to oglądajcie dalej i wrzućcie łapkę do góry. Zaczniemy może od niekosmetycznych rzeczy i coś, czego nie mam tutaj przed sobą, bo dziwne by było, gdybym miała przed sobą rybę. Choć myślałam, żeby kupić i tutaj wyciągnąć jakąś piękną rybkę z podszafki, ale nie, to już by było dość dziwne. Ale tak, moi drodzy, w tym sezonie wakacyjnym ja się po prostu zakochałam w rybach. I tak jak kiedyś, ciężko było mnie przekonać, aby zjeść rybcie i jedyna ryba, jaką raz na jakiś czas jadłam, to łosoś. Tak teraz, jak myślę sobie o rybce na parze, w piekarniku, czy z patelni grillowej na przykład, to ślina już cieknie po kolana. A że ja jestem łasuchem, no nie ukrywajmy, widać to na załączonym obrazku, to nigdy nie przypuszczałabym, że ryba wywoła u mnie taki ślino... Ślino... no podpowiedzcie. Ślinotok. Dziękuję. No i tak, ryby to stały się moje ulubione um, potrawy, a raczej część obiadowa e, najczęściej. E, I e, uwielbiam oczywiście w sushi, uwielbiam na talerzu w takim tradycyjnym e, obiedzie, mm, ale powiem Wam szczerze, że e, też e, eksperymentowaliśmy z rybami i taką rybę, którą zamówiliśmy w całości i ją upiekliśmy, to była dorada. Mam nadzieję, że nie pokręciłam, ale generalnie e, dużo rybek w tym okresie wakacyjnym jadłam i zmieniłam swoje e, poglądy, mm, takie kulinarne, smakowe. Mm, I bardzo się z tego powodu cieszę, bo wiadomo, że ryby mają dużo fajnych, e, dobroczynnych e, składników e, i nie wiem, jak ja mogłam wcześniej żyć bez ryb, a wręcz odrzucać całkowicie ryby. Teraz ryby już są w moim stałym jadłospisie i jak nie zrobimy ryby chociaż raz na tydzień albo raz na dwa tygodnie, no to już mi tęskno. Taki mój ulubieniec. Kolejny nie kosmetyczny ulubieniec to oczywiście wakacje w pięknej Gdyni. E, powiem Wam szczerze, że ja się zakochałam w tym mieście, e, bo łączy klimat właśnie taki typowo turystyczny, wakacyjny z takim miejskim, e, i tak naprawdę idąc kawałeczek od e, głównego bulwaru, mamy już miasto i życie takie codzienne. To jest cudowne i powiem Wam szczerze, że jak trafię w Totka, a trafię kiedyś, to kupię mieszkanie w Gdyni, najlepiej z widokiem na morze. I to jest moje takie marzenie, które tutaj już jest we mnie, by kiedyś tam zamieszkać, mieć chociaż jakiś mały swój kwadrat, by móc tam przyjeżdżać i napawać się Gdynią, bo Gdynia jest przepiękna. I tak jak Gdańsk mi się zawsze podobał, ale nie było jakiegoś takiego wielkiego zachwytu, tak jak z Kołobrzegiem. Kołobrzeg też bardzo lubię. Sopot nie do końca przez tą taką bardzo mocno tury-, turystyczną, wręcz powiedziałabym zbyt turystyczną e, część. Ja jak pojechaliśmy do Sopotu, to czułam, że jest za dużo ludzi e, dookoła, a już byliśmy e, po tym głównym okresie e, turystycznym, wakacyjnym. E, Także Gdynia skradła moje serce i wiem o tym, że wrócimy tam jeszcze nie raz. E, mam nadzieję, że już niedługo wrócimy, bo e, marzy mi się, żeby na urodziny e, pojechać do Gdyni i zobaczyć Gdynię e, ze śniegiem, albo chociaż po prostu e, w takim klimacie zimowym. Także Gdynia daje wielkie okej i mówię, że tęsknię, naprawdę tęsknię. Cieszę się, że odkryłam Gdynię w tym roku. Kolejny um, niekosmetyczny ulubieniec to coś bardzo małego, powiedziałabym błahego. To jest spinka.
Spineczka, którą kupiłam na AliExpress, a tak naprawdę to był komplet czterech spinek. Widzę, że już na toaletce leży jedna, więc pewnie jedna jest gdzieś w portfelu, druga gdzieś, gdzieś, ale ogólnie są cztery takie spinki i to są spinki, które nie psują fryzury, czyli jeżeli macie delikatnie podniesiony włos, a chcecie sobie podpiąć spinkę, włosy spinką do makijażu, to ta spinka absolutnie nie niszczy Wam fryzury, nie odkształca, bo tutaj mamy płaską powierzchnię, żadnych ząbków, zagięć i to jest spinka też, która nie ciągnie włosów. Także delikatnie możemy sobie podpiąć włosy. O, i e, możemy się malować. E, no super gadżet. Powiem Wam szczerze, bardzo się cieszę, że zamówiłam na AliExpress. Dałam jakieś trzy, może pięć złotych za komplet. E, muszę kupić kolejny komplet, bo jedna mi została na toaletce i serio nie wiem, gdzie jest reszta, a to jest taki gadżet codzienny, który e, sprawuje się idealnie. I cieszę się, że tak w ciemno zamówiłam, bo to jest hit. Kolejny gadżet niekosmetyczny to okulary przeciwsłoneczne, ale nie takie mm, zwykłe, bo to są e, fotochromy. Moje ulubione okulary z fotochromami. Um, to są oczywiście e, okulary, m, które mają w sobie e, szkła korekcyjne e, i w momencie, kiedy U V nie jest mocne, to one się rozjaśniają i są prawie przezroczyste. Prawie, no niestety nie widać tak idealnie obrazu takiego żywego, ostrego, jasnego jak w klasycznych okularach, ale to są okulary, które świetnie mi się sprawują już od dawna, nie tylko w trakcie wakacji. No i co jest w tych okularach takiego wyjątkowego, to to, że oprócz tego, że tu mamy szkła z powłoką fotochromu, wybaczcie, jeżeli coś przekręcam, ale nie jestem optometrystą, optykiem e, i mogę coś przekręcić, ale oprócz fotochromu mam tutaj powłokę lustrzaną, więc jak one się e, całkowicie zaciemnią, e, to dodatkowo mam lustrzane e, szkła. Bardzo, bardzo to lubię. E, oprawki są takie delikatnie e, przeźroczysto-różowe, no super są, naprawdę ekstra e, lekkie, bardzo wygodne. Um, o, tak w nich wyglądam.
Są rewelacyjne, mają noski. E, oczywiście jak każdy e, okular e, niszczą trochę makijaż e, na nosie, ale mi to absolutnie nie przeszkadza i to jest e, mój totalny ulubieniec lata, bo bez względu na to, czy siedziałam w pomieszczeniu, e, czy wychodziłam na zewnątrz, to zmieniały mi się szkła e, pod właśnie przeciwsłoneczne albo takie codzienne. Jak już mówię o codziennym e, gadżecie, to muszę Wam powiedzieć o słuchawkach, e, które testuję, które dostałam od e, marki Sudio i powiem Wam szczerze, byłam e, taka może nie tyle sceptyczna, co ostrożna w wydawaniu opinii na temat e, tych słuchawek, bo jest wiele słuchawek tego typu na rynku, czyli wiecie, chowanych w pudełeczku, ale te naprawdę mi się sprawdziły. Testowałam je przez cały sierpień, łącznie z moim urlopem i naprawdę bardzo fajnie mi się sprawują, a ja mam problemy z wypadaniem słuchawek z uszu. Sudio absolutnie mi nie wypadają. One są tak fajnie wyprofilowane tutaj, że jak wsadzam do ucha, to absolutnie nic mi nie wypada. Ładują się w opakowaniu. Łączny czas um, używania słuchawek to trzydzieści pięć godzin, także naprawdę sporo. Ja od nowości ładowałam dopiero raz, także no, ja jestem z tych słuchawek zadowolona. Co jeszcze ważne dla mnie, jako osoby, która posiada aparat słuchowy, to to, że mogę włożyć jedną słuchawkę do ucha i słuchawki normalnie działają. Także to jest rewelacyjne. Nie jestem audiofilem. Nie znam się na muzyce tak dobrze, by Wam powiedzieć, czy basy, tony i inne tam szmery, bariery są super, hiper, ale dla mnie, dla takiego klasycznego użytkownika, to jest bardzo dobry sprzęt i chciałam Wam powiedzieć, że oprócz tego, że mi się pobrudziło opakowanie i nie potrafię tego zmyć, bo całe opakowanie jest takie ala, no delikatnie gumowane, wiecie o co chodzi, no to jak się już pobrudzi, to już ciężko zmyć, ale opakowanie, jak i same słuchawki służą i chciałam Wam powiedzieć, że Cieszę się, że zgodziłam się na przetestowanie słuchawek. Mimo tego mojego ostrożnego podejścia jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jak już mówiłam o słuchawkach, to muszę też wspomnieć o Storytel i Spotify. To są dwie aplikacje, które odkryłam w trakcie wakacji i jestem z tych aplikacji naprawdę zadowolona. Także teraz jak idę na spacer albo jadę komunikacją miejską, albo siedzę sobie w domu i um, pracuję, bo ja często jak pracuję, to w uchu siedzi mi słuchawka i płynie jakaś muzyka albo książka. Także Spotify i Storytel jak najbardziej mogę Wam polecić jako takie aplikacje, które używam na co dzień. No i odkryłam je właśnie w trakcie wakacji. Przechodzimy do kosmetycznych ulubieńców i część z tych produktów widzieliście już na moim kanale, ale nie wszystko. E, I jestem pewna, że nigdy u mnie nie zobaczyliście Biodermy z niebieską zakrętką, bo ja nigdy nie zmieniałam Biodermy. Zawsze używałam tej różowej, bo uważałam, że ona jest taka delikatna, taka fajna i w czasie tej największej pandemii, kiedy zostaliśmy dobrowolnie lub też nie zamknięci w domach, to robiliśmy zamówienie takie kosmetyczno-higieniczne, tak to nazwijmy, wiecie, mydło i te sprawy, mydło i powidło. I właśnie przy zamówieniu nie dostaliśmy jakiejś rzeczy, którą zamówiliśmy i w ramach rekompensaty dostałam płyn micelarny z Biodermy, właśnie z niebieską zakrętką. I to jest płyn micelarny Hydra Bio H dwa O, nawilżający płyn micelarny do oczyszczania twarzy i zmywania makijażu. Wskazania i zalecenia: skóra odwodniona i wrażliwa, skóra poszarzała i pozbawiona blasku po ekspozycji na e, słońcu. Słuchajcie, to jest moje totalne odkrycie. Używałam na naszych wakacjach w Gdyni e, i rzeczywiście e, miałam wrażenie, że skóra jest tak fajnie, może nie tyle nawilżona, bo nawilżałam kremami i innymi produktami, ale czułam taką niesamowitą świeżość. No super, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem i wiem o tym, że jak skończą mi się zapasy mojej różowej Biodermy, bo ja zawsze jak jest jakaś promocja, to kupuję sobie jakiś zapasik różowej Biodermy. No to właśnie jak mi się skończy ten zapasik, to kupię niebieską Biodermę, bo uważam, że jest równie dobra, a może nawet lepsza od tej różowej. Miłość Może nie od pierwszego wejrzenia, ale od pierwszego użycia i bardzo serdecznie Wam polecam, jest świetna. Kolejny produkt, o którym chcę Wam powiedzieć, był już na moim kanale, nawet był odcinek aniolowe o koncentracie, o takim aktywatorze pod krem, ale ja również używałam jako aktywator nawilżający pod makijaż. To jest świetna baza, naprawdę świetna. I to jest aktywator SunewMed. Tu Wam pokazuję już puste opakowanie, drugie opakowanie już jest w użyciu, także ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego produktu. Jeżeli używacie pod makijaż, to niewielka ilość nakładamy, a potem od razu makijaż, a jeżeli używacie bez makijażu, to koniecznie nałóżcie jakiś krem, bo wtedy zobaczycie takie działanie, takie nawilżenie, odświeżenie, ukojenie, no rewelacja, naprawdę SunewMed Essence, aktywator pod krem do twarzy i e, oczu. Dalej, jak już mówimy o wakacjach, to musimy powiedzieć o ochronie przeciwsłonecznej. Ja tutaj używałam S P F z doktor e, Schrammek. Nie wiem, jak to się czyta i e, już tyle miałam kosmetyków z tej marki, a nadal nie wiem, jak to e, czytać. To jest e, Solar Plus Protect e, S P F pięćdziesiąt. To jest e, produkt, który świetnie nadaje się pod makijaż, e, czy ogólnie na skórę. E, nie bieli, nie zapycha, choć powiem Wam szczerze, że jak byłam nad morzem i nakładałam czasem dwa, czasem trzy razy dziennie em, ochronę przeciwsłoneczną, to e, gdzieś tam miałam takie delikatne stany em, zapchanej skóry, ale jak e, używam tak klasycznie na co dzień, to absolutnie mnie nie zapycha, chociaż przyznaję z ręką na sercu, że em, aniołek czasem zapomina o ochronie przeciwsłonecznej i potem jest czerwony jak buraczek. E, co wiecie z mojego Instastory. Um, nie róbcie tak. Nie róbcie tak w domu, nakładajcie ochronę S P F. Także jestem bardzo zadowolona z tego produktu, a jeszcze bardziej jestem zadowolona, jak pamiętam, by nałożyć S P F. Um, przypominajcie mi czasem, jak możecie. Będę wdzięczna, zwłaszcza na Instagramie, bo tam mamy taki codzienny, stały kontakt. Kolejny kosmetyczny produkt to woda. To jest woda aloesowa, taki hydrolat z Nacomi. I to jest mój pierwszy produkt z Nacomi i zakochałam się w tym produkcie. Słuchajcie, jak byłam po długim dniu nad morzem i zmyłam makijaż, Przed nałożeniem kremu spryskiwałam całą twarz i dekolt, ramiona, a jak spaliłam sobie plecy raz, raz jedyny, bo zapomniałam tam się posmarować, to to tak mnie ukoiło. E, no coś rewelacyjnego. Mamy tutaj e, pompeczkę, e, rozpyla taką mgiełkę e, hydrolatu. E, co prawda butelka nie jest jakaś e, wielka, bo tylko osiemdziesiąt mililitrów, ale używałam przez całe wakacje i zobaczcie, że jeszcze sporo mam hydrolatu. E, nie używam codziennie, no też e, powiem Wam szczerze, że codziennie nie, ale na wakacjach codziennie, a nawet dwa razy dziennie e, i jestem bardzo zadowolona z hydrolatu, z Nacomi, aloesowy jest rewelacyjny. Nie miałam co prawda innych, ale słyszałam, że ten aloesowy jest najlepszy, także ja jestem z tego zadowolona i myślę, że jeszcze spróbuję inne kosmetyki z marki Nacomi. Kolejny produkt to już kolorówka. Mamy tutaj trzy rzeczy z kolorówki. Pierwsza rzecz, którą mam teraz na ustach, czyli błyszczyko balsam z Fenty Beauty z takim pięknym, karmelowym kolorem. Prawda, na żywo wygląda to rewelacyjnie i to jest kolorek Fenty Glow. A jeżeli chciałam jakiś taki mocniejszy, bardziej wyrazisty kolor na ustach, to co miałam, moi drodzy? No, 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 no. Oczywiście, że Fenty, ale fuksję to jest mój ulubiony kolor, ulubiona szminka, e, którą katuję. Jestem tak mniej więcej w połowie zużycia e, i to jest kolorek e, Unlocked, e, moja ulubiona fuksjowa e, szminka, a mam ich kilka, e, także polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie i zawsze jak ją mam na ustach, to pytacie co to, co to, co to. Jeżeli chodzi o rzęsy, to oczywiście lifting rzęs e, to jest podstawa. Teraz jestem e, po liftingu jakieś dwa i pół tygodnia, a zobaczcie moje rzęsy. O! Mhm, mhm. One po prostu pięknie są e, podkręcone, podkreślone. E, Uwielbiam, uwielbiam, polecam Wam bardzo serdecznie lifting rzęs. E, no, jeżeli jesteście z Warszawy, to oczywiście w Natural Lashes, a jeżeli jesteście e, spoza Warszawy, to szukajcie mm, salonu, który specjalizuje się w liftingu, e, bo to jest coś rewelacyjnego. Ale Rzęsy podkreślam też tuszem i tusz, który naprawdę skradł moje serce, to jest tusz z Eveline Big Volume Oh My Lash i tutaj pokazuję Wam nowe opakowanie, bo kupiłam sobie kolejne opakowanie. Jak skończę moją obecną maskarę, to wracam do Eveline. No to jest po prostu rewelacja. Ja jestem zachwycona e, tuszem z Eveline. Żaden tusz nie robił mi takiego e, spektakularnego podkreślenia, jak właśnie ten e, z Eveline. Bombastic. Jeżeli mówimy o... No nie, już nie nawiążę tak bardzo, e, chciałam Wam powiedzieć o biustonoszu i tak chciałam powiedzieć, e, jeżeli mówimy o Bombastic, to e, chcę Wam <laughs> powiedzieć o biustonoszu, ale nie wyszło mi. No nie zawsze te anegdotki wychodzą. E, płyń, Bogusia, płyń. E, I dopływam do biustonosza. O nim był oddzielny filmik Aniolowe niedawno, bo to jest nadal moja totalna miłość, odkrycie wakacji i musicie o tym wiedzieć, musicie znać e, biustonosze marki Sloggi. No to są e, biustonosze, które e, są jak druga skóra, e, nie czuć ich kompletnie, e, pięknie trzymają co mają trzymać, e, nie podrażniają. E, no, ja jestem zachwycona, zresztą zostawię Wam link w opisie. Tutaj macie opis filmu, a w opisie zostawię Wam właśnie link do tego filmu, konkretnie o biustonoszach Zero Feel, bo one właśnie są takie kompletnie niewyczuwalne na ciele. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć trochę więcej, to klikajcie i oglądajcie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, o ulubieńców lata. Zapewne gdybym się tak skupiła i popatrzyła szerzej na moją toaletkę i nie tylko, to mogłabym Wam powiedzieć o wielu, wielu ulubieńcach. Na przykład o giganerce, którą ktoś ostatnio na Instagramie nazwał pęcherzem, bo ona jest tak duża, że to nie jest nerka, to jest aż pęcherz. No, Giganerka z MaBibi to jest perełeczka. No, jest wiele, wiele rzeczy, które mogłabym określić jako ulubieńcy, ale siadłam sobie tutaj, zabrałam takie perełki, których chciałam powiedzieć i mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Jeżeli tak jest, to koniecznie zostawcie kciuka do góry i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku, a jeżeli podoba Wam się ten oto makijaż, to albo był, albo będzie na moim kanale. Przejrzyjcie sobie listę filmików, a się przekonacie. To będzie najprostsza metoda. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. I mam nadzieję, że się widzimy. Buziaki, pa pa!